Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską. Dziś, jak widzicie, jeszcze przez kilkanaście dni tak będzie, okoliczności tej prasówki są wyjazdowe. Dziś witam Was z Karpacza, spod słynnej, legendarnej, jakże ważnej dla polskiego boksu góry, czyli spod Śnieżki, bo to jest góra, na którą kiedyś miliony razy wbiegał Łukasz Janik przed swoimi ważnymi walkami, o czym w każdym z wywiadów Łukasz oczywiście informował. No i jest to też ta sama góra, z której kiedyś w takich okolicznościach, powiedzmy, ratunkowych zjeżdżał razem ze swoim psem Pumbą Artur Szpilka, czym cała Polska, nie tylko bokserska, wtedy żyła. Tyle jeśli chodzi o historię, wstęp i geografię. Teraz przejdziemy sobie do boksu, w którym średnio się na razie dzieje, no bo wszyscy czekamy na tą wielką walkę Canelo Alvareza z Terencem Crawfordem. To 13 września w Las Vegasie. Wcześniej, jeśli chodzi jeszcze o boks olimpijski, 4 do 14 września startują nam Mistrzostwa Świata w tym boksie amatorskim, jak to się teraz mówi ładnie, olimpijskim. Pierwszy raz organizowane pod egidą Federacji World Boxing, która zastąpiła Federację IBA jako współpracownik Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. To teraz World Boxing, a nie IBA, będzie organizować eliminację do Igrzysk Olimpijskich i będzie tu też kilka ciekawych wątków, o tym też w dzisiejszej prasówce będzie. Natomiast zaczniemy sobie od boksu zawodowego, od takich trochę mniejszych informacji, no bo naprawdę jest ich takich konkretnych póki co niewiele przed Canelo i Crawfordem. Po pierwsze, słuchajcie, Moses Itauma, czyli ten wielki brytyjski talent, wielki prospekt kategorii ciężkiej, awansował dzięki zwycięstwu nad Dillianem Whyte'em, dzięki wcześniejszym wygranym również na pierwszą pozycję rankingu wagi ciężkiej Federacji WBA. Już wcześniej był jedynką WBO, teraz jest do tego jedynką WBA, także naprawdę ta walka mistrzowska dla Mosesa Itaumy jest bardzo bliska. Natomiast słuchajcie, ten fakt, że tak młody zawodnik, 20-letni zaledwie, tak naprawdę z lichym rekordem, bo Moses Itauma w swojej karierze pokonał tylko Dilliana Whyte'a w efektowny sposób, natomiast to był stary Dillian Whyte, Mariusza Wacha czy Demseya McKeana, że ten zawodnik jest na jedynce dwóch najważniejszych federacji bokserskich w tym momencie, no to jest taki żywy dowód, kolejny żywy dowód na oczywistą prawdę, że w boksie zawodowym więcej jest biznesu niż prawdziwego sportu, no bo Itauma, mówiąc wprost, w żaden sposób nie zasłużył sobie na jedynkę w tych dwóch największych federacjach bokserskich. Gdybyście kiedyś zobaczyli, jak wyglądają na zjazdach federacyjnych dyskusje na temat rankingów, na panelach rankingowych, no to wagę ciężką zawsze są najtrudniejsze boje i tam jest awansować najtrudniej, bo to jest ta federacja, to jest ta kategoria wagowa, która jest najbardziej prestiżowa. Tam awansować jest bardzo trudno. Natomiast tutaj Szas Prast, Moses Itauma, owszem, wielki talent, natomiast bez osiągnięć olimpijskich żadnych w tym boksie amatorskich, poza mistrzostwami świata w młodszych kategoriach wagowych. Teraz nagle po trzech walkach no, z rywalami, powiedzmy, z zaplecza, plus ten Dillian Whyte, który jest z szerokiej czołówki, natomiast podstarzały już mocno i mocno doświadczony i on po tym wszystkim jest jedynką w dwóch największych federacjach. No to jest przeginka gruba. Oczywiście można by sobie przypominać tutaj na przykład case Wasyla Łomaczenki. Tak pamiętacie, przed laty Wasyl Łomaczenko, gdy debiutował na zawodowym ringu, to stoczył jedną walkę o jakiś tam półpasiec i w drugim pojedynku już walczył o Mistrzostwo Świata. Przegrał tę walkę, natomiast już w trzeciej pas mistrzowski zdobył i potwierdził tym samym, że jakby ta szansa mistrzostwa, którą mu dano już w drugiej walce, była jak najbardziej słuszna. Natomiast Wasyl Łomaczenko to był dwukrotny złoty medalista olimpijski. To był gość z mega dorobkiem, tam bodaj 400, około pod 400 chyba zwycięskich walk na amatorstwie. To była po prostu legenda boksu amatorskiego, czy tak się ładnie mówi, olimpijskiego. No i takiego gościa można by od razu do walki Mistrzostwa Świata wrzucać. Moses Itauma oczywiście jest teraz typowany przez Turkiego Alalszeika do walki z Usykiem. Kto wie, być może gdyby go wystawić teraz do walki o Mistrzostwo Świata, może nie z Usykiem, ale z kimś tam z zaplecza, gdyby Usyk coś zwakował, być może by pas zdobył. Natomiast stawianie go w tym momencie w rankingu na jedynce WBA i WBO, no to jest po prostu przeginka. Boks zawodowy, słuchajcie, to jest biznes, a nie czysty sport, to jest kolejny to dowód. Natomiast tam może być całkiem ciekawie jeszcze dla uściślenia. Moses Itauma jest jedynką wśród challengerów. Natomiast nad nim jeszcze są inni zawodnicy, dwóch zawodników de facto w tych dwóch osobnych rankingach. Po pierwsze Fabio Wardley, który jest tymczasowym mistrzem Federacji WBA, więc nie ma go w rankingu, on jest powyżej challengerów. Jest najpierw mistrz prawdziwy, czyli Usyk, potem jest mistrz tymczasowy interim, czyli tam jeszcze jest Kubrat Pulew, który jest zwykłym mistrzem, mistrz tymczasowy, czyli Fabio Wardley i dopiero poniżej zaczynają się challengerzy i tutaj jedynką jest Itauma. Jeśli chodzi o Federację WBO, no to tam jest oczywiście Usyk jako prawdziwy czempion tymczasowy, czyli Joseph Parker i potem już Moses Itauma. I co ciekawe w ogóle tych dwóch, chyba mówiłem w jednych z poprzednich prasówek, tych dwóch tymczasowych mistrzów Federacji WBA i WBO, czyli Parker i Wardley, dogadują już walkę i prawdopodobnie, jest to wielce prawdopodobne, że ta walka odbędzie się 25 października. Wydaje się, że w Londynie, choć wcześniej w tym kontekście też padał Manchester. Teraz sobie polecimy do Stanów Zjednoczonych i będzie o Jake'u Paulu, czyli tym bokserskim, już nie youtuberze, bo youtuberem to on się dawno zajmował, natomiast takim internetowym celebrytą, który aktualnie coraz lepiej sobie poczyna na bokserskich ringach, i Gervoncie Davisie, czyli no, jeden z najlepszych zawodników w klasyfikacji pound for pound, aktualnie mistrz Federacji WBA kategorii lekkiej. Jak pewnie wiecie, Paul i Gervonta Davis zmierzą się w pojedynku bokserskim, prawdopodobnie <clears throat> takim pokazowym, no bo zbyt duża różnica klas wagowych jest pomiędzy nimi. Na dystansie 10 rund, 10 rund po 3 minuty, prawdziwe rękawice legitne, natomiast raczej ani BoxRec tego nie wpisze. No nie wiem, może BoxRec wpisze to w jakichś tam innych kategoriach, tak jak Misfitsy na przykład wpisuje, natomiast no, wątpliwe jest, żeby to poszło do oficjalnych rekordów, żeby jakaś tam federacja to sankcjonowała ze względu na różnicę wag. 14 listopada ta walka Jake Paul kontra Gervonta Davis. No i Jake Paul zdradził w rozmowie takim na jednym z kanałów YouTube'owych, takim podcaście, że prawdopodobnie, że on będzie musiał zrobić wagę 195 funtów na tę walkę z Gervontem Davisem, więc zupełnie szczerze mówiąc, żadne ustępstwo z jego strony, no bo Przypomnę, że Jake Paul w swoim poprzednim występie przeciwko Chavezowi juniorowi miał limit 200 funtów, teraz jest to funtów 195, więc 5 funtów, 2,5 kg, żadna różnica, więc ta dysproporcja będzie spora, nawet jeśli Tank Davis spodziewają się tam eksperci, ludzie boksu, że on gdzieś tam podbije z 10 kg, zrobi wagę powiedzmy do limitu 160 funtów do wagi średniej, to 72 kg mniej więcej, no to nadal słuchajcie, to będzie prawie 20 kg różnicy, więc potężna różnica wagowa, no ale też różnica klasy bokserskiej jest duża. Ja nie wyobrażam sobie, żeby Gervonta Davis nawet z 20 kg cięższym Jake'em Paulem tę walkę przegrał. Wydaje mi się, że tam pójdzie coś na dół, pójdzie coś na górę i będzie Jake Paul poskładany. A no zobaczymy. No. Jake Paul, jak wiecie, ma duże ambicje, nawet z Anthonym Joshuą chce później boksować. A teraz będzie segmencik o boksie olimpijskim, bo 4 września w Liverpoolu ruszają Mistrzostwa Świata w boksie olimpijskim, nazywanym kiedyś boksem amatorskim. Oczywiście mamy tutaj szanse medalowe, zwłaszcza w kategorii pań. Jest w składzie chociażby Julia Szeremeta, srebrna medalistka olimpijska z Paryża, natomiast nie tylko ona liczy na medal. Słuchajcie, światowe media przed tymi zbliżającymi się mistrzostwami żyły oczywiście przypadkami Lin Yu-Ting i Imane Khelif, czyli tych kontrowersyjnych złotych medalistek albo medalistów, bo tutaj sprawa jest, cały czas stoi pod znakiem zapytania z Paryża, z igrzysk w Paryżu. Być może pamiętacie tę sytuację, na pewno pamiętacie, bo to cały świat tym się emocjonował. Federacja IBA jeszcze przed igrzyskami poinformowała MKOL, że zrobiła badania przy okazji swoich zawodów u Lin Yu-Ting i Imane Khelif i w tych badaniach wyszło, że jednak one nie są do końca kobietami. Mówię nie do końca, bo to też biologicznie, medycznie jest taka sprawa zero-jedynkowa, natomiast jeśli jest według nowej klasyfikacji World Boxing, bo World Boxing teraz, czyli ta nowa federacja zleciła obowiązkowe testy dla wszystkich zawodniczek, klasyfikacja jest prosta. Jeśli masz jakąkolwiek aberrację, jeden chromosom Y się pojawia w tej kombinacji chromosomów, pewnie zaraz tutaj naprzeciw wybiegną, żeby to tłumaczyć internetowi genetyce, no to po prostu jesteś facetem, możesz sobie startować, ale z facetami. Taki porządek zrobiło World Boxing ostatnio. No i pamiętacie tę sytuację z igrzysk. MKOL nie mógł się sprawą zająć formalnie, bo mimo że były jakieś podejrzenia, no wiadomo jak te panie w ringu wyglądało na tle innych zawodniczek. Przypomnę, że Lin Yu-Ting zanim pokonał Julię Szeremetę, to wszystkie wcześniejsze rywalki też 5-0 ciachała, także to była pełna dominacja na przestrzeni całego turnieju, no ale mimo wszystko MKOL nie mógł się tym zająć, no bo w przepisach jasno stoi. Oni mogą badać tylko poziom hormonów, powiedzmy tak, w tym wypadku testosteronu, mogą badać pod kątem antydopingu, natomiast nie mają przepisów, żeby zbadać płeć zawodniczek. Tak to formalnie wygląda i tyle. I w zasadzie byli bezbronni. Natomiast sytuacja się zmieniła, tak jak powiedziałem, teraz z MKOL-em współpracuje nie IBA, a World Boxing i World Boxing postawiła sprawę jasno. Jakakolwiek aberracja w badaniach, obowiązkowe testy PCR przed każdymi zawodami, jakakolwiek aberracja się pojawi, no to zawodniczka jest uznawana za faceta, za zawodnika i może sobie startować, ale z mężczyznami. Także samo było przed tymi mistrzostwami w Liverpoolu. No i słuchajcie, po pierwsze, Lin Yu-Ting początkowo deklarowała, mówię deklarowała, bo jej akurat może dać jakiś tam kredyt zaufania, powiedzmy, bo ona deklarowała, że chce się poddać tym testom i poddała się testom, przy czym te testy, zaznaczę, były realizowane przez Krajową Federację, bo tak to jest zarządzone przez World Boxing i podobno, tak twierdzi federacja, dostarczyła wymagane dokumenty do World Boxing i liczyła na start w zawodach. Natomiast ponieważ nie dostała odpowiedzi żadnej zwrotnej od World Boxing, to ekipa tajwańska, Tajwańska Federacja Bokserska zdecydowała, że ona nie będzie po nic tak na ślepo w ciemno lecieć do Wielkiej Brytanii. No i mimo tego, że powiedzmy dostarczyła te badania potwierdzające jej płeć, w tych zawodach nie wystąpi. Także Lin Yu-Ting odpada, jeśli chodzi o mistrzostwa w Liverpoolu. Jeszcze ważna sprawa, ona i tak planowała, albo tutaj można powiedzieć, planował start w wyższej kategorii wagowej, także ewentualnego rewanżu z Julią Szeremetą by po prostu nie było. Inaczej sprawa się ma z Imane Khelif, bo ona od początku idzie na wojnę, idzie w zaparte. Pamiętacie, że straszyła, tutaj dla porządku dam slash, straszył pozwami sądowymi każdego, kto podważał jej płeć i tutaj też mówiła, że będzie dalej kontynuować swoje boksowanie, będzie kontynuować karierę, mimo takich tam sygnałów od jej byłego menadżera, że kariera będzie zakończona i podobno miesiąc temu, to już miesiąc temu się stało, złożyła apelację do takiego sądu sportowego arbitrażowego w Lozannie, żeby zwolnić ją z obowiązku przeprowadzania tego testu PCR, testu wskazującego płeć. Nie wiem do końca, bo to też było w materiałach prasowych nie podane, czy chodzi tylko o nią osobiście, czy w ogóle jakby ta ustawa, to zarządzanie World Boxing jest nielegalne, żeby sprawdzać płeć. Bo jeszcze jest jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, w tych dokumentach World Boxing stoi tak, że nie tylko musisz dostarczyć dokumenty, ale ta dokumentacja, zgadzasz się na to, medyczna jest jawna, bo to też był problem, jeśli chodzi o tę wojnę IBA z MKOL-em, bo oni tam nie mogli ujawnić wyników testów, oni robili konferencję, mówili, że coś jest nie tak z wynikami Imane Khelif i Lin Yu-Ting, natomiast nie mogli ujawnić tych badań, no bo jest tajemnica medyczna, tak? Tajemnica lekarska, nie można tych badań, dokumentacji medycznej ujawniać. World Boxing postawiło sprawę jasno. Jeśli się zgadzasz na testy, przeprowadzasz te testy, to jednocześnie zgadzasz się na ewentualne odpublicznienie tej dokumentacji medycznej. Także Imane Khelif idzie na wojnę i chce startować w tych zawodach. No zobaczymy, jak sprawa się rozstrzygnie, bo zostały tylko 2 dni do tych zawodów. On być może jest gotowy na start. Ten pozew, ta apelacja w sądzie w Lozannie złożona była podobno miesiąc temu, także sprawa jest dynamiczna, jak to się opowiada. Ja dynamicznie kończę tę prasówkę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do zobaczenia. Buongiorno.